Siemanko widzowie, witam was w dzisiejszym odcinku i dzisiaj powiemy sobie o aktualnościach, które zostaną dodane do Jailbreaka w ten piątek, więc widzowie, oglądajcie odcinek do końca, subskrybujcie w tym momencie, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, a my przechodzimy do odcinka, a więc no już wam pokazuję, co, jak było, będzie w tej aktualizacji. Jak widzicie, mamy tutaj jeden z czterech informacji, które są dodane w tej aktualizacji i będzie to, widzowie, nowy wygląd sezonów. Jak widzicie, mamy tutaj wielki update sezonami, mamy nowe, więcej informacji i będziemy dostawać level na przykład za rabowanie, tak jak kiedyś to było w Jailbreaku w dwa tysiące siedemnastym roku na przykład, za rabowanie, za różne takie rzeczy będziemy zdobywać level, więc sobie też ułatwienie. A więc zobaczcie, widzowie, zaraz drugiego, drugi post. Tutaj mamy drugi post, w którym widzicie właśnie nowy system, jakby działanie w ogóle całego systemu sezonowego. Tu mamy w ogóle nowy, odświeżony, wygląda to inaczej i możecie sobie zatrzymać w tym filmik, przeczytać, co tu, o co tu chodzi. Jeżeli jesteście zainteresowani tym, no to możecie spokojnie sobie to przeczytać. W trzecim, widzowie, poście mamy tutaj napisanie, że będziemy dostawać więcej nagród z sezonu, że będziemy dostawać sejfy, kasę, paliwo rakietowe i w każdym levelu jest coraz więcej tego, więc ciekawie to będzie wyglądało według mnie. Tutaj mamy też informację w czwartym naszym poście, że mamy więcej jakby dla Season Passa, mamy więcej rzeczy do odebrania, więcej X P, więcej nagród. I także mamy na dole napisane, że jutro ujawnią nagrody, którym będzie w sezonie siedemnastym oraz mamy kod, który możemy teraz wykorzystać, Update Week, który daje nam dziesięć tysięcy gotówki. W tym momencie, widzowie, możemy przejść do nagród, które są dane w sezonie siedemnastym i są mega ciekawe, jak patrzyłem, więc zaraz je zobaczycie, więc zobaczcie, możecie ocenić w komentarzu, jak one dla was sobie wyglądają, jak się podobają. I już, widzowie, widzicie pierwsze nagrody, które są dodane w tym sezonie. Na sezonie siedemnastym oczywiście. Drugi level mamy rimsy, trzeci level kanapę, które sobie omówimy też dokładniej, czwarty jakieś rimsy i piąty też. Więc zaraz sobie patrzymy i widzicie, mamy level drugi. Flagi w Europie, coś takiego, wygląda taka, takie rimsy. Według mnie spoko to wygląda. Więc druga to jest sofa w kształcie ym, lond-, londyńskiego bufa. To jest kanapa, tu mamy belgijskie wafle, rimsy oczywiście. U K Heritage, nie wiem w sumie co to jest, ale spoko to wygląda. Mamy nagrodę levela szóstego, siódmego, ósmego i dziewiątego, które też sobie sobie, sobie popatrzymy ładniej, jak to wygląda. Mamy tych twórców napisanych, ale my zobaczymy je sobie z bliska. Więc już sobie wchodzę tutaj, uwaga. Bam. I mamy level szósty, kanapa francuska. Tu mamy Rims Euro. Za siódmy level z Season Passem oczywiście, bo nieparzyste są Season Passem. Tu mamy berliński graffiti skin do auta.
Ym, I teraz przechodzimy do dziewiątego levela, którym jest, widzowie, już wam mówię co. Jest nim kolorowa it Wing Italia, czyli włoskie coś, jakieś flaga. Dym chyba z tego będzie leciał, w sumie nie wiem, ale mega fajnie to ładnie wygląda. Tylko oczywiście sezon pasem, więc trochę trzeba będzie wydać Robuxów, jeżeli chcecie takie coś zrobić za darmo. Ten sam level oczywiście. W tym momencie możemy przejść do głównej nagrody, czyli levela dziesiątego, którym jest nowe autko, widzowie. Jest nim takie autko, level, level dziesiąty, sezon siedemnasty. Takie autko już wam pokazuję też z bliska, jak ono będzie wyglądało. Z bliska wygląda w środku tak. Mega mi się to podoba. Ładnie to bardzo wygląda z wewnątrz. Z boku zobaczymy sobie już, jak to wygląda. Tak wygląda ogólnie z, z kamerki. W sensie z rzutu na, na to auto. I tu już mamy za top dwa spoiler, mamy taki fajny. Więc sobie takie są informacje, co będzie w nowym update'cie w ten piątek. A więc update'y wyczekujcie, bo będzie epicki. Jutro ma też wejść opcja, nowe powiadomienie nas o co będzie zmieniać się jeszcze w więzieniu. A resztę dowiecie się wkrótce, a więc trzymajcie się widzowie do kolejnego odcinka. No i hej, już tego kodu, co mówiłem wcześniej.